Ten podcast pojawił się już na kanale jakieś dwa lata temu. Okazało się jednak, że z YouTube mamy rozbieżne poglądy na pewne kwestie. A że kopanie się z koniem nie ma najmniejszego sensu, postanowiłem nagrać odcinek raz jeszcze, a tamten skasować. Przy okazji dopisałem to i owo, poprawiłem co nieco i nagrałem nową wersję starego podcastu. Publikuję go poza kolejnością, ale z zachowaniem numeracji. Dodam tylko, że takich podcastów do wymiany, przynajmniej na razie, jest jeszcze sześć, więc co jakiś czas możecie spodziewać się nieplanowanego materiału. Dzisiaj o szóstej rano u zachodnich wybrzeży Danii zatonął polski jacht staranowany przez tankowiec udający się do Rotterdamu. Ekipy ratunkowe uratowały jedną kobietę. Odnaleziono ciała dwóch członków załogi. Pięć osób zostało uznanych za zaginione. Akcja ratunkowa została przerwana i najprawdopodobniej nie zostanie wznowiona. dziesiątego września dwutysięcznego roku taki komunikat przez cały dzień podawały wszystkie serwisy informacyjne w Polsce. Jacht Bieszczady należał do klasy Opal od połowy lat sześćdziesiątych budowanej w gdańskiej stoczni jachtowej Konrada. Było kilka wersji Opali, a Bieszczady należały do krótkiej serii Opal trzy, która wyróżniała się dwiema zejściówkami i wydzielonym kambuzem. Armatorem Bieszczad było Centrum Wychowania Morskiego Głównej Kwatery Związku Harcerstwa Polskiego. Bieszczady weszły do eksploatacji w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym. Był to dwumasztowiec z niskim tylnym masztem, zwanym bezanem. Miały drewniany kadłub z mahoniowych klepek i tikowy pokład. Wyposażono je także w pomocniczy silnik Volvo Penta, co jak na czasy siermiężnego P R L-u było luksusem. Po remoncie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym silnik Volvo Penta zamieniono na Yanmara. Długość Bieszczad wynosiła prawie czternaście metrów, powierzchnia żagli osiemdziesiąt metrów kwadratowych, a załogę stanowiło siedmiu do ośmiu żeglarzy. Jacht był dość intensywnie eksploatowany i nie było czasu na jego bieżące naprawy.
Ponadto kryzys lat dziewięćdziesiątych i brak dewiz na zakup części zamiennych spowodowały, że Bieszczady nie były w najlepszym stanie technicznym. Ciekły luki, podwęzia wantowe i kadłub. Podczas każdej wachty trzeba było odpompować wiele litrów wody z zęzy. A poza wszystkim jednostka była także dość trudna w obsłudze i wymagała sporej siły w sterowaniu, szczególnie przy silniejszym wietrze. Przez cały sezon żeglugowy dwa tysiące Bieszczady stacjonowały na Morzu Północnym w niemieckim Cuxhaven u ujścia Łaby. W owych czasach kandydaci zdający egzamin na stopień jachtowego sternika morskiego musieli bowiem udokumentować sto godzin rejsu na wodach pływowych. Rejsy Bieszczadami po Morzu Północnym miały umożliwić uzyskanie niezbędnego stażu. W swój ostatni rejs Bieszczady wyszły z Cuxhaven z końcem lata. Miał to być już rejs powrotny do kraju. szóstego września na wyspie Helgoland doszło jeszcze do spotkania z załogą jachtu Zjawa cztery i dwa dni później Bieszczady pożeglowały na północ, by przez cieśniny duńskie wrócić na Bałtyk do Świnoujścia. Jachtem dowodził pięćdziesięciodziewięcioletni Lech Łuczak, legitymujący się czterdziestoletnią praktyką żeglarską. Pierwszym oficerem był Artur Bogusz z dziesięcioletnim stażem żeglarskim. Drugim oficerem była dziewiętnastoletnia Małgorzata Kądzielewska, pływająca od pięciu lat, a trzecim oficerem Arkadiusz Jakubiszyn, mający za sobą piętnaście lat pod żaglami. A ponadto Tomasz Bruś, Paweł Romaniuk, Rafał Makowski i Tomasz Malinowski. W chwili przyjmowania jachtu kapitan został poinformowany o problemach z silnikiem, który nie zawsze chciał się uruchamiać, oraz wadliwych akumulatorach, które pomimo długiego ładowania wyczerpywały się bardzo szybko. Fakt ten mógł mieć, jak się później okazało, ogromne znaczenie. dziesiątego września o godzinie czwartej rano wachtę przejął kapitan Lech Łuczak i drugi oficer Małgorzata Kądzielewska. Na pokładzie znajdował się także Tomasz Malinowski. Pozostali żeglarze spali pod pokładem. Warunki były dobre. Wiatr pięć stopni w skali Beauforta, stan morza cztery. W zasięgu wzroku widzieli dwie jednostki. Duński kuter rybacki Brian Kent i idący do Rotterdamu pod balastem gazowiec Lady Elena. Bieszczady szły bajdewindem, czyli kursem na wiatr pod dużą genuą, grotem i bezanem. Za sterem siedział kapitan przypięty w celach bezpieczeństwa specjalną uprzężą do kokpitu.
Nie do końca jasne są manewry Bieszczad. O godzinie piątej dwanaście zmieniły kurs z dziesięciu na sto siedemdziesiąt cztery stopnie, przecinając kurs Lady Elena i przeszły przed dziobem gazowca z prawej na lewą burtę w odległości około dziewięciuset metrów, a następnie zaczęły wykonywać zwrot przez sztag, żeby wrócić na kurs dziesięć stopni. Można się jedynie domyślać, że chciano odpłynąć od kutra zajętego, jak mniemał kapitan, wybieraniem sieci. Przenieśmy się teraz na pokład gazowca Lady Elena. Statek wybudowany został w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. Miał sto metrów długości i pływał pod banderą Hongkongu. W tym rejsie, jedynie pod balastem, szedł z Finlandii do holenderskiego Rotterdamu. Jego załogę stanowiło szesnastu marynarzy, a ponadto na pokładzie znajdowało się trzech pasażerów, w tym żona kapitana. Dowodził nim młody, jak na dowódcę dużej jednostki, zaledwie trzydziestojednoletni kapitan. Był to jego pierwszy rejs na tym stanowisku i choć posiadał jedenastoletnie doświadczenie, a armator przedstawił szereg dokumentów potwierdzających jego kompetencje, tak naprawdę nie miał uprawnień do prowadzenia statków na wodach europejskich. Ukończył bowiem Akademię Morską w Bombaju, której dyplom nie jest honorowany w Europie. Owego dnia na mostku znajdowały się trzy osoby. Starszy oficer z indyjskim dyplomem, starszy marynarz z dyplomem filipińskim oraz dwudziestoletni kadet z niespełna dwoma latami pracy na morzu. Tankowiec prowadził autopilot. Obserwacją morza przez lornetkę i dwóch radarów ustawionych na zasięgi dwanaście i sześć mil morskich zajmował się kadet. W pewnej chwili zameldował starszemu oficerowi, że widzi mocno oświetlony rybacki trawler i po naniesieniu na mapę pozycji z godziny piątej wyszedł na lewe skrzydło mostku. Starszy oficer obserwował na prawej burcie, wzrokowo i na radarze, zajęty połowem trawler Brian Kent. Ponieważ jego światła nawigacyjne były wyraźnie widoczne, radaru używał tylko do oceny odległości. O piątej dziesięć oficer ustalił, że trawler znajdował się w odległości dwóch i pół mili i ocenił, że idzie on kursem na przecięcie. W związku z tym nieco zmieniono kurs, aby wyminąć go w bezpiecznej odległości. Kilka minut po minięciu trawlera kadet zobaczył przez lornetkę jakby zarys żagla nieco na lewo od kutra. Przypuszczał, że jest to jacht, ale nie widział ani jego świateł, ani żadnej innej części. Ten nieoświetlony obiekt przechodził im z lewej na prawą burtę, choć nie potrafił ocenić odległości od niego. Natychmiast zameldował o tym oficerowi.
Gdy marynarz prowadzący obserwację z lewej strony mostka usłyszał meldunek kadeta, również spojrzał przez lornetkę i zobaczył nieoświetlony jacht żaglowy przecinający im kurs. Podszedł do oficera i podał mu lornetkę. Ten zaczął patrzeć we wskazanym kierunku, ale niczego nie dostrzegł. Dopiero po chwili zobaczył ciemną sylwetkę, prawdopodobnie żagla, poniżej dziobu kilka stopni w lewo. Nie był jednak w stanie ocenić odległości. W tej sytuacji pobiegł do steru, wyłączył autopilota i skręcił mocno w lewo, żeby odwrócić dziób statku od jachtu. W tym momencie widział żagiel już z prawej strony dziobu. Gdy Lady Elena zaczęła skręcać w lewo, spostrzegł, że żagiel stojący prosto znów zbliża się do dziobu, ale po kilku sekundach przechyla. Wtedy już był pewien, że przechył żagla oznacza, iż doszło do zderzenia z jachtem. Natychmiast wybiegł na lewe skrzydło mostka i nawoływał, ale nikt nie odpowiedział. Pobiegł więc na prawe skrzydło, lecz stamtąd też nic nie usłyszał. W dzienniku okrętowym i na mapie zapisano pozycję i godzinę kolizji. Wysłani na rufę obserwatorzy zameldowali oficerowi, że także niczego nie widzieli. Oficer przekazał ster marynarzowi i około godziny piątej trzydzieści zadzwonił po kapitana. Kiedy ten przyszedł na mostek, oficer zameldował mu, że prawdopodobnie uderzyli w jakiś nieoświetlony obiekt, przypuszczalnie jacht. Z prawego skrzydła mostku kapitan dostrzegł skośnie do prawej burty białe światło, które wydawało mu się światłem małej łodzi lub żaglówki. Za nim, w odległości dwóch i pół mili morskiej, widział oświetlony trawler rybacki. Uznał, że jednostka pokazująca białe światło jest bezpieczna i polecił przywrócić kurs sprzed wypadku. Aby nabrać pewności, że nic się nie stało, polecił oficerowi nawiązać z nią łączność na kanale szesnastym U K F. Na kilkukrotne wywołania nie otrzymali jednak żadnej odpowiedzi. W pewnej chwili zauważono za rufą czerwoną spadochronową rakietę. Kapitan wezwał na mostek drugiego oficera i polecił przygotować tankowiec do manewrów. O piątej czterdzieści sześć Lady Elena zaczęła wykonywać zwrot w lewo, aby wrócić na miejsce wypadku. Dostrzeżono wówczas drugą spadochronową czerwoną rakietę, a następnie czerwoną pochodnię. Drugi oficer zgłosił stacji brzegowej pozycję tych sygnałów oraz własną pozycję, kurs i prędkość. Następnie utrzymywał łączność ze stacją brzegową, która o piątej pięćdziesiąt pięć nadała komunikat pan pan, a o szóstej dwie Mayday.
W tym miejscu wyjaśnię, że komunikat Mayday to sygnał używany w przypadku bezpośredniego i bezwzględnego zagrożenia życia lub statku. Stosuje się go, gdy sytuacja jest krytyczna i wymagająca natychmiastowej pomocy. Pan Pan jest natomiast sygnałem stosowanym w sytuacjach poważnych, pilnych, ale które bezpośrednio nie zagrażają życiu, choć wymagają uwagi. W tym samym czasie trawler rybacki Brian Kent zmienił kurs z siedemdziesięciu na dziesięć stopni. Powodem manewru nie była jednak Lady Elena, lecz obserwowany wcześniej na radarze ślad jednostki idącej kursem kolizyjnym. Ponieważ w odległości trzech kabli, czyli około pół kilometra, szyper nie widział pozycyjnych świateł tej jednostki, wyłączył swoje światła robocze i kazał załodze pracującej na pokładzie obserwować sektor z prawej burty. Krótko po tym dostrzegł bardzo słabe, co chwila znikające, białe światło, którego nie uznał za rufowe i wtedy właśnie zmienił kurs. Gdy szedł już kursem dziesięć stopni, ponownie włączył światła robocze na pokładzie i przygotowywał się do wybierania sprzętu rybackiego. Jednocześnie szyper obserwował i wzrokowo, i na radarze idący z północy statek, płynący z prędkością dwunastu do czternastu węzłów. Kiedy statek przeszedł mu bezpiecznie z prawej burty, zastopował maszynę i zaczął wybierać sieci. Na ekranie radaru na Brian Kent zauważono, że Lady Elena wykonuje zwrot, a ponadto, że zapalono światła pokładowe na statku. Szyper pomyślał, że tankowiec ma problemy z łodzią oświetloną bardzo słabym światłem, tą samą, którą obserwował nieco wcześniej. Krótko po tym rybacy zobaczyli czerwoną rakietę. Kuter natychmiast ruszył w tym kierunku i nadał sygnał Mayday do Lyngby Radio, jednej z czterech duńskich stacji radiowych. Po chwili zobaczyli drugą czerwoną rakietę, a później, całkiem już blisko, czerwoną pochodnię. I wówczas dostrzegli tratwę ratunkową. Ostrożnie dopłynęli do niej i zabrali na swój pokład jedyną znajdującą się na niej osobę. Była to Małgorzata Kądzielewska. Udzielono jej pierwszej pomocy i Brian Kent rozpoczął poszukiwania pozostałych żeglarzy. O godzinie szóstej na miejsce kolizji wróciła Lady Ellen i przez pół godziny krążyła wokół tratwy ratunkowej. Niestety, odnaleziono jedynie koło ratunkowe, kamizelkę i kawałki drewna.
Wróćmy na pokład Bieszczad. Jacht płynął kursem sto siedemdziesiąt cztery stopnie i o piątej dwadzieścia przeciął kurs Lady Ellen. Za sterem siedziała Małgorzata Kądzielewska. Na polecenie kapitana zaczęła wykonywać zwrot przez sztag. W trakcie zwrotu, kiedy już przeszli linię wiatru, żeglarka przesiadła się na lewą burtę. Ponieważ jacht bardzo odpadł od wiatru, musiała mocno wyostrzyć, żeby wrócić na odpowiedni kurs. Zaczęła kontrować ster, w czym musiał pomóc jej kapitan, bo czynność ta wymagała sporej siły fizycznej. I wówczas zauważyła przerażenie na twarzy siedzącego naprzeciwko Rafała Makowskiego. Odwróciła się i zobaczyła najpierw zielone, a potem czerwone światło wchodzącego na nich statku. Makowski zapytał, co robić, kapitanie? Ten, odwracając się, powiedział tylko: o Boże. Od tego momentu, aż do chwili, w której żeglarka znalazła się w wodzie, nie pamięta nic. Rozcięty gruszką dziobową kadłub jachtu natychmiast pogrążył się w morzu. Przebywający pod pokładem żeglarze nie mieli najmniejszych szans. Śmierć przyszła do nich we śnie. Żeglarkę uratowało zapewne to, że niegdyś trenowała pływanie. Gdy bezpośrednio po zderzeniu wypłynęła na powierzchnię, zobaczyła w odległości kilku metrów prawą burtę statku, a gdy odpłynął, nieco dalej dostrzegła pławę świetlną i tratwę ratunkową. Złapała unoszące się na wodzie linki, przeciągnęła się po nich do tratwy i weszła do środka. Po odnalezieniu pojemnika z latarką i środkami sygnalizacyjnymi wystrzeliła czerwoną rakietę. Odczekała chwilę i gdy wystrzeliła drugą rakietę, zauważyła zbliżający się szybko kuter. Z obawy, żeby nie minął tratwy lub nie wpłynął na nią, zapaliła pochodnie. Ponieważ kuter nie zwolnił, próbowała wystrzelić trzecią rakietę, ale ta wypadła jej do wody. Wtedy zapaliła drugą pochodnię, a gdy ta już się dopalała, kuter podchodził do tratwy. Wciągnięto ją na pokład. W sterówce dowiedziała się, że została już uruchomiona akcja ratownicza. Uczestniczyły w niej dwa helikoptery, pięć statków oraz osiem ośrodków lądowych. Podniesiono z wody ciała dwóch żeglarzy, by tego samego dnia, około godziny osiemnastej, zakończyć akcję. Przez kolejne trzy dni siły morskie Danii przeprowadziły operację poszukiwania wraku i ciał ofiar wypadku. Brały w niej udział dwa okręty wojenne, helikopter i dwie grupy nurków. Bieszczady odnaleziono na głębokości trzydziestu czterech metrów. Z wnętrza nurkowie wydobyli zwłoki trzech żeglarzy. Ciał pozostałych dwóch nie było w pobliżu kadłuba.
czternastego listopada kuter rybacki wyłowił zaplątane w sieci zwłoki, które na podstawie badania stomatologicznego i D N A uznane zostały za jednego z żeglarzy z Bieszczad. Nigdy nie odnaleziono siódmej ofiary katastrofy, Tomasza Malinowskiego. Duńskie służby ratownicze wydobyły sto czterdzieści fragmentów kadłuba i wyposażenia jachtu, które przewieziono do Centralnego Muzeum Morskiego w Gdańsku. Trzeba zadać to pytanie. Jak przy w miarę dobrych warunkach atmosferycznych mogło dojść do tak tragicznego wypadku? Jednym z elementów jachtu, który wydobyto, była ścianka kabiny nawigacyjnej z tabelą dewiacji kompasu i elektryczną tablicą rozdzielczą. Przełącznik świateł burtowych był na niej w pozycji wyłączonej, a światła rufowego włączonej. Oznacza to, że jacht płynął pod częściowo wygaszonymi światłami pozycyjnymi. Radary na Lady Elena nie zarejestrowały echa jachtu. Późniejsze badania reflektora radarowego przeprowadzone na Zatoce Gdańskiej wykazały, że przy niektórych kątach przechyłu rzeczywiście nie dawał na ekranie żadnego odbicia. Jego powierzchnia wynosiła pół metra kwadratowego, podczas gdy powinna wynosić dziesięć metrów kwadratowych. Ale jeśli uważne korzystanie z radaru przez szypra trawlera Brian Kent pozwoliło wykryć ślad echa jachtu, to tak samo uważne wykorzystanie radarów na Lady Ellen powinno było również doprowadzić do wykrycia jachtu niebezpiecznie manewrującego w pobliżu. A to oznacza, że na statku nie prowadzono należytej obserwacji. Bezpośrednio po zdarzeniu starszy oficer na Lady Ellen powinien był przyjąć, że uderzył w jacht i postąpić zgodnie z instrukcją armatora, a więc włączyć na G P S funkcję człowiek za burtą oraz najkrótszą drogą wrócić w to miejsce. Zderzenie było oczywiste, skoro widział żagiel przechylający się przed dziobem, a za rufą już go nie było. Wachta na jachcie powinna była uwzględnić zagrożenie wynikające z żeglowania w miejscu natężonego ruchu statków i prowadzić wzmożoną obserwację wzrokową. Niezrozumiałe są motywy, jakimi kierował się kapitan jachtu, podejmując manewry, które w końcu doprowadziły do katastrofy. Gdyby bowiem utrzymywał kurs, nie doszłoby do kolizji. Niezależnie od tego, jacht mógł zasygnalizować swoją obecność radiotelefonem, rakietą lub oświetlając żagle latarką. Skoro tego nie zrobiono, to znaczy, że nie prowadzono obserwacji należycie. Małgorzata Kądzielewska przyznała duńskiej policji, że zarówno sternik, jak i ona sama pomylili światła nawigacyjne, biorąc dziób tankowca za jego rufę.
Izba Morska orzekła, że siedemdziesiąt procent winy za katastrofę ponosi załoga jachtu Bieszczady, trzydzieści procent załoga Lady Elena. Jacht nie miał włączonych świateł pozycyjnych, miał niewłaściwy reflektor radarowy oraz wykonywał niezrozumiałe manewry. Winą Lady Elena jest to, że choć prawidłowo podjęła akcję ratunkową, były to działania spóźnione i niezgodne z procedurą człowiek za burtą. Zatonięcie Bieszczad było jedną z największych tragedii morskich polskiego żeglarstwa. Przed siedzibą armatora znajduje się skromny pomnik upamiętniający załogę Bieszczad, która nie wróciła z morza. A na pokładach jachtów rozbrzmiewają słowa piosenki. Tam w portach radość, wieczny bal, tam zieleń bananowców. Tam bryza czesze grzywki fal, tam nie ma złych tankowców. Do usłyszenia.